Jaki dotknął Tomasza Rempałę. Bieg kończący trzecią serię tego turnieju, 12. bieg, a w tym wyścigu wystąpi Janusz Kołodziej w kasku czerwonym, w kasku niebieskim Tomasz Chrzanowski. No to dwóch najlepiej punktujących zawodników w tym biegu, Janusz 6, Tomasz 5. Dalej w kasku białym Krystian Rempała z jednym punktem na koncie i w żółtym kasku Bartosz Zmarzlik, zdobywca 4 punktów.
No bardzo ciekawie zapowiada się ten bieg, tak jak wspominałeś, Janusz Kołodziej jak na razie niepokonany, 6 punktów. Zmarzlik w pierwszym swoim starcie 3 punkty, potem jedynka, teraz ma na swoim koncie 4. No i Tomasz Chrzanowski 5 punktów, Krystian Rempała no w jednym biegu olbrzymi pech, kiedy to został wykluczony za przekroczenie czasu 2 minut. No przed nami start do biegu 12. Kołodziej, Chrzanowski, Krystian Rempała i tuż przy samej bandzie Bartosz Zmarzlik. Dobrze ze startu jadący w kasku niebieskim Tomasz Chrzanowski. Bartosz Zmarzlik w tym momencie na drugiej pozycji, ale piękny atak przy krawężniku Janusza Kołodzieja i to on wskakuje na drugą pozycję. Trzeci jest Bartosz Zmarzlik, teraz Zmarzlik zaatakował podobnie jak Janusz Kołodziej na wejściu w pierwszy wiraż przy krawężniku i to on wyprzedza Janusza Kołodzieja. Zmarzlik jest drugi, Kołodziej trzeci, a na czwartej pozycji jedzie w tym momencie młodziutki Krystian Rempała. Chrzanowski, zawodnik KSM-u Krosno, tak jak wspominaliśmy na początku tego turnieju, przed zawodami udał się do Stanisława Burzy i żeby podregulować swój silnik i jak na razie przynosi to pozytywne efekty, no bo jedzie Tomasz Chrzanowski po drugą trójkę w tym turnieju, jak na razie ma 5 punktów, a jeżeli dojedzie do mety pierwszy, to będzie miał już ich aż 8 i będzie bardzo blisko awansu do półfinału indywidualnych Mistrzostw Polski. Bez zmian w stawce Chrzanowski pierwszy, drugi Zmarzlik, trzeci Kołodziej, daleko z tyłu Krystian Rempała i już chyba nic się nie zmieni w tym wyścigu, bo zawodnicy wjeżdżają już w ostatni wiraż biegu numer 12. 3 punkty Chrzanowski, 2 punkty dla Zmarzlika, 1 punkt wędruje na konto Kołodzieja i bez punktu teraz na linię mety wjeżdża Krystian Rempała.
Ku uciesze tutejszej publiczności Tomasz Chrzanowski zdobywa zwycięstwo w tym biegu, no i tak pokonał takich faworytów, wydaje mi się, tej gonitwy Janusza Kołodzieja i Bartosza Zmarzlika.